Słychać turkot silników. Timi wjeżdża już na niskopodwoziówkę i wjeżdżają też inne maszyny. A co oznacza ten wjazd? To oznacza, że się już niebawem zaczyna Mazurski Truck Picnic i pierwsze maszyny zjeżdżają do Szkotowa. Już czuć tą atmosferę pikniku. Jak już Timi dojedzie do nas, to tak jak już by się zaczął Mazurski Truck Picnic. Zaczynamy w sobotę od godziny 12, ale ustawiać maszyny się będą już od dzisiaj wieczorem. Dzisiaj, jutro, cały piątek i rano w sobotę do godziny 10 ustawiamy maszyny, a od 12 ruszamy z całą imprezą. Masz ciekawe, wyjątkowe auto, pojazd, motor, quad i chcesz koniecznie pokazać go światu, to zapraszamy Cię do Szkotowa w sobotę do godziny 10. Jesteśmy, czekamy, ustawiamy i zaczynamy.